Sportowy weekend w gminie Nowa Ruda pomimo niesprzyjającej aury przyciągnął wielu uczestników, którzy zmagali się z sowiogórskim terenem podczas bike maratonu. Na starcie w Centrum Rekreacji Harenda stanęło około tysiąca zawodników.
Zawodnicy jadą zawsze na trzy dystanse, mini, mega i giga. W dzisiejszym bike maratonie, jest to szósta edycja tegoroczna w Ludwikowicach Kłodzkich. Dystans mini liczy dwadzieścia sześć i pół kilometra, mega czterdzieści pięć i pół, a giga ten najdłuższy, najtrudniejszy siedemdziesiąt jeden kilometrów. Zawsze przyjmujemy taki schemat, że najłatwiejszą trasą jest mini, to jest ta najkrótsza, gdzie jadą jakby dwie kategorie uczestników. Grupa naprawdę mocnych, silnych zawodników, która się ściga, i ci początkujący, którzy po prostu chcą poznać specyfikę bike maratonu i dlatego nie są jeszcze mocni na tyle, aby startować na dłuższym dystansie, jadą na tym krótszym. Natomiast na giga jadą najmocniejsi, głównie to są em, zawodnicy z licencjami, czołówka polska, e, to jest dwie, trzy, cztery godziny jazdy.
W rowerowym wyścigu udział wzięła również ośmioosobowa drużyna z gminy Nowa Ruda na czele z panią wójt Adrianną Mierzejewską.
Niektórzy nawet zachwyceni są tą pogodą, bo dla niektórych bike maraton musi być właśnie błotnisty, śliski, niebezpieczny. Także ta trasa, na którą, bo zmieniono w tym roku trasę na ciut lżejszą, ale dzięki temu deszczowi nie była lekka.
Pani dziś też zdecydowała się pokonać tą trasę mini. Jak się spisała Pani na trasie? Jest Pani z siebie dumna i zadowolona?
Jestem szczęśliwa, że ją przejechałam w całości. Dojechałam na miejsce, jestem cała, widać, rower jest cały i to się liczy.
Trasa była wymagająca, ponieważ ta pogoda dzisiaj chyba też dawała się we znaki, było dość mokro na trasie.
Momentami było y, takie błoto, że wszyscy w zasadzie schodzili z roweru, a na ostatnim odcinku y, już było tak ślisko, że sama jechałam na tyłku, także <laughs> było na pewno wesoło.
Zaprawionych w bojach uczestników tegorocznego bike maratonu nie zaskoczyły ani niska temperatura, ani deszcz, ani dodatkowe trudności na trasie.
Dzisiejsza trasa, kurczę, bardzo dużo błota było. Początkowo był podjazd asfaltem, dosyć długi, męczący. No, kur... ale bardzo dobrze poszło. Piękna trasa, podobała mi się bardzo.
Czy po raz pierwszy brałeś udział w Bike Maratonie tutaj w Ludwikowicach Kłodzkich?
Nie, po raz pierwszy brałem udział w Miękini, to było dwa lata temu i wtedy zaczynałem, właśnie to był mój pierwszy maraton.
Jakie umiejętności potrzebne są na trasie, żeby dotrwać do mety?
Oj, były tam dosyć strome zjazdy, na których było potrzeba, potrzebna była technika.
Na śliskim błocie również trzeba było trochę opony, powietrza trochę z nich spuścić, żeby po prostu móc manewrować w tym błocie ciężkim.
A wiesz mniej więcej, jaki osiągnąłeś czas?
Czas miałem godzinę trzynaście.
I jak uważasz, jak na ciebie jest to dobry czas? Pobiłeś może swój rekord?
Tak, pobiłem, no miałem w zeszłym roku godzinę dwadzieścia dziewięć, więc bardzo dużo pobiłem ten czas.
Trasa taka technicznie w sumie nie, nie najtrudniejsza. No trochę błota było. No podjazdów też trochę było, tam przewyższenia było dzisiaj. Jechałem ten krótki odcinek, to tam chyba sześćset sześćdziesiąt metrów. Poszło, myślę, że dobrze, nie wiem, nie znam jeszcze wyników, ale przyzwoicie.
Trasa wymagająca, interwałowa. Udało się być pierwszym open, więc jestem zadowolona. No to pod górkę, pod górkę. Są, były też zjazdy takie kamieniste, ale jak ktoś się spiął, to było naprawdę bardzo dobrze.
A czy po raz pierwszy brała Pani udział w tym bike maratonie tutaj w Ludwikowicach?
Nie, w tamtym roku też byłam, w tamtym roku, ale powiem szczerze, że trasa w tym roku bardziej mi się podobała, była bardziej wymagająca niż w tamtym roku. Ogólnie Ludwikowice są chyba jedne z najfajniejszych.
Poszło dobrze, wywrotek nie było. Przejechana w całości, no chyba dobrze.
Była dość wymagająca?
No, myślę, że stanie się wymagająca, jak troszeczkę bardziej popada.
Jak długo Pan przygotowywał się do tego bike maratonu?
No właściwie startuję od zeszłego roku, więc właściwie od kwietnia zeszłego roku. No tak sezon treningowy właściwie cały rok łącznie z zimą, więc.
Trasa bardzo fajna, szybka, było dużo błota, także taka techniczna, no ale łatwiejsza niż tydzień temu w Walimiu na strefie Sudety, nie? Myślę, że ktoś, kto nigdy nie jeździł po lesie na rowerze górskim, w takim jeszcze warunkach, gdzie jest dużo błota, no to miały duże problemy, tak? Jednak trzeba mieć trochę doświadczenia. Jakby było sucho, to nie ma sprawy, ale przy takiej pogodzie trzeba mieć trochę doświadczenia, bo łatwo upadek, prawda, i tak dalej.
Gratulujemy zdobycia pierwszego miejsca. Czy jesteś zadowolony ze swojego dzisiejszego wyniku?
Dziękuję bardzo, jestem zadowolony. To był start treningowy, ale dobrze mi poszło. W porównaniu do innych bajków była płaska, szybka, ale trzeba było uważać na zjazdach.
Dziś niestety pogoda nie dopisała. Czy ona utrudniała trasę?
Nie, wydaje mi się, że nie. Jedyne co na zjazdach trzeba było uważać bardzo.
Bike Maraton w tej chwili w Polsce już od wielu, wielu lat jest to impreza numer jeden. Jest to impreza, która ma dwukrotnie więcej uczestników na, na, na poszczególnych edycjach niż niektóre tego typu imprezy, których nie będę wymieniał z nazwy, a mają na przykład mocną, że tak powiem, mocne zaplecze telewizyjne, są relacje. U nas zawsze jest co najmniej dwa razy tyle uczestników. Jest to najbardziej taka sprzyjająca zawodnikom impreza, troszcząca się o tych zawodników. Tutaj organizatorzy z uśmiechem rozmawiają z każdym, wysłuchują wszystkich uwag, rad. Jest tu taka atmosfera bardzo rodzinna, stąd Tylu uczestników mamy. No, na pierwszej edycji w Miękini było prawie dwa tysiące zawodników, a tu przyjeżdżają ludzie z całej Polski, bo jest bardzo trudna, wymagająca trasa. Wielu ludzi lubi takie trasy.
Wydaje mi się, że przede wszystkim ta organizacja i, i wszystko, to wszystko, co jest dopięte na ostatni guzik i przede wszystkim bardzo dobrze oznakowane trasy, przy tym całe to show, myślę, że to przyciąga. I oczywiście za rok zapraszamy na kolejną.
Pełne wyniki zawodów znajdują się na stronie internetowej bike maraton kropka com kropka p l. Kolejna okazja do zmierzenia się z trasami Bike Maratonu już ósmego lipca na zakończenie Bike Weeku w Szklarskiej Porębie.